Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z MudRunnera Mobile i dzisiaj będziemy sobie robili kolejny odcinek. Znaczy nie odcinek, tylko taką traskę i holowanie uaza. I zaczynamy. Na początku zostawcie subika z dzwoneczkiem tam na dole i zapraszam was na Instagrama, na mojego Instagrama i Discorda, link w opisie. <clears throat> No i nie mam tematu filmu. I widzowie, jak sobie tak obliczyłem, <clears throat> to idealnie, widzowie, w listopadzie. 1 listopada się skończy seria z tej gry, czyli z MudRunnera Mobile. <clears throat> I sorry, że miejscami mam taki czasami chrypowaty głos. Nie pytajcie, czemu mam taki chrypowaty głos. No. <clears throat> No. I nie mam tematu. Sorry. I dzisiaj jest holowanie tych łazów. I za 2 tygodnie, no już prawie już za niecałe 2 tygodnie będzie już premiera Farminga 25. No niestety, że tego gaming, tego PC-owego szkoda, że nie mobilnego. <clears throat> Ale PC-owe też są fajne. <clears throat> Te farmingi. No. <clears throat> Dobra. Kurde, chyba jest problem z wyjazdem.
Oj, chyba, widzowie, nie wyjedziemy. Bo się kopie. Czekajcie, zrobimy sobie taki teścik. Dobra, widzowie, ja sobie pozwolę skończyć ten film w tym miejscu. Stawcie subika z dzwoneczkiem tam na dole, z góry dzięki i siemanu.